Czytania liturgiczne, które wysłuchaliśmy dzisiaj z uwagą, wprowadzają nas w dzisiejsze święto Epifanii, to znaczy Objawienia Pańskiego. Koncentrują one naszą uwagę na Jezusie Chrystusie, Mesjaszu, który był zapowiadany przez proroków Starego Testamentu, a który narodził się właśnie w Betlejem. W pierwszym czytaniu prorok Izajasz na wiele wieków przed narodzeniem, przed jego narodzeniem, kreśli wizję nadejścia Mesjasza i spotkania z nim wszystkich ludów i narodów. Prorok w swojej wizji dostrzega wielki orszak zmierzający ku miastu świętemu. Ów orszak jest złożony z dwóch grup. Pierwszą stanowią synowie Izraela, zaś drugą obce ludy i narody pociągnięte blaskiem światła i chwały Bożej. To, co prorok Izajasz opisuje w swojej wizji proroczej, spełniło się właśnie w Betlejem. Ewangeliści opisali nam bardzo szczegółowo historię narodzenia Jezusa, dając nam w okresie Bożego Narodzenia powielokroć możliwość przeżycia tego wielkiego wydarzenia, tego narodzenia Jezusa Chrystusa, bowiem każdego dnia wsłuchiwaliśmy się w Ewangelię i rozważaliśmy narodzenie Jezusa Chrystusa. A więc Betlejem według wizji proroka staje się miejscem jedności, do którego zmierzają wszyscy, poczynając od pasterzy, poprzez wszystkich innych, aż do mędrców ze wschodu. To właśnie mędrcom ze wschodu, którzy przybywają do Betlejem, poświęcona jest dzisiejsza Ewangelia. Mówi nam ona o nadzwyczajnym ukazaniu się gwiazdy, za którą poszli mędrcy ze wschodu. Po jej pojawieniu się i poprowadzeniu mędrców aż do Betlejem, to właśnie w tej wizji realizuje się również wizja proroka Izajasza o tym, że Jezus przyszedł nie tylko do Izraela, ale do wszystkich ludów na całej ziemi, do całej rodziny ludzkiej, a więc również do każdego z nas, bo przecież wszyscy należymy do tej jednej wielkiej rodziny ludzkiej.
Przybycie mędrców jest początkiem spełnienia się tej wizji. Jest początkiem budowania jedności wszystkich ludzi na całej ziemi. Ta jedność jest budowana na fundamencie wiary w Jezusa i na przyjęciu Go do swojego życia, do swojego serca. Jezus jednoczy nas i sprawia, że wszyscy czujemy się wokół Niego i razem z Nim siostrami i braćmi. On zasiewem dobrej nowiny sprawia, że nasze serca, serca wszystkich ludzi zwracają się ku Bogu, tworząc jedną wielką rodzinę, której na imię lud odkupiony, której na imię Kościół. Dzisiaj wiemy i doświadczamy tego, że ta wspólnota Jezusa jest obecna w całym świecie, we wszystkich krajach, że gromadzi ludy wszystkich kolorów, ras, narodowości czy też języków. Wiemy, że ta wspólnota Jezusa Chrystusa coraz bardziej się rozrasta, coraz więcej w niej członków, którzy jak kiedyś mędrcy podejmują trud zmierzania ku Chrystusowi, podejmując ten trud dotarcia do Jezusa w Betlejem, niekiedy za cenę wielkiego wysiłku, a nawet za cenę prześladowania. A więc mędrcy, idąc z dalekich krajów do Betlejem, najpierw dotarli do wielkiego miasta Jeruzalem, mówi dzisiejsza Ewangelia. I tam pytali, gdzie narodził się Jezus. Ale ku ich wielkiemu zdziwieniu nikt w nim nie wiedział o tajemniczym narodzeniu Dziecięcia Bożego, którego przecież szukali, przybywając z dalekiego kraju. Jakże wymowne jest to stwierdzenie. Nikt o nim nie słyszał. A Betlejem przecież jest oddalone zaledwie o kilka kilometrów od Jerozolimy. A więc nie wiedzieli o nim. Nie wiedzieli o narodzeniu Jezusa. Nie wiedział Herod, ani jego doradcy. Nie wiedzieli mędrcy, ani kapłani. Nie wiedzieli też mieszkańcy Jerozolimy. I pytamy, jakże to możliwe, że oni o tym nie słyszeli. Można być blisko i nie słyszeć. Można być blisko i być tak zajęty swoimi codziennymi sprawami, że nie wiedzieć.
Nasze życie przypomina niekiedy wielkie miasto Jeruzalem. Wiele w nim najprzeróżniejszych spraw, ludzkich interesów, relacji z ludźmi, problemów, zabiegań o rzeczy doczesne, nawet cierpień i bólów. Jest tego czasem tak dużo, że, jak, że podobnie jak mieszkańcy z Jerozolimy zapominamy o rzeczach najważniejszych i przestajemy się troszczyć o nasze życie duchowe, o to, co jest najważniejsze. I w tym właśnie zagubieniu i codziennym zapędzeniu każda dodatkowa wiadomość, nawet ważna, może nas niepokoić, może niekiedy nawet irytować, bo zakłóca nas nasz pseudoporządek, w którym czujemy się swojsko i dobrze. Choć Jezus jest blisko nas, nie jesteśmy w stanie Go dostrzec i nie ma dla, nie mamy dla Niego czasu. To nam uświadamia przykrą prawdę, że można być blisko, a nic nie widzieć, nic nie dostrzegać, nic nie wiedzieć i w nic nie wierzyć. W takiej sytuacji nawet gdyby Jezus był na przysłowiowe wyciągnięcie dłoni, pozostałby daleko, bo serce byłoby dla Niego zamknięte i bylibyśmy jak ci właśnie mieszkańcy Jerozolimy, którzy nic nie wiedzieli. Mędrcy, opuszczając swoje rodziny, swoje wygody i podejmując długą i niebezpieczną drogę pełną niewygód, przypominają nam, że w życiu są sprawy ważniejsze niż tylko wygodne życie. Dlatego swoim przykładem burzą nasze twierdze pozornego pokoju i spokoju. W ten sposób dają nam lekcję odwagi i uczą nas, że nie ma miejsca ani czasu na bierność w naszym życiu, na przeciętność, bo życie jest tylko jedno, ma wzniosłe cele i staje się o wiele bogatsze, gdy pozwalamy się inspirować w nim Bogu. Kiedy pójdziemy właśnie za gwiazdą, która prowadzi nas ku celom znacznie wyższym, ku celom zasadniczym, ku celom najważniejszym. Mędrcy z całą mocą mówią nam, że można od Jezusa być daleko fizycznie, ale blisko duchowo. I przeciwnie, można przebywać blisko Jezusa fizycznie, a być daleko duchowo.
Z relacji z Jezusem, o relacji z Jezusem zależy, nie świadczy odległość mierzona geograficznie w dziesiątkach czy setkach kilometrów, lecz otwartością dla Niego swojego serca. Bliskość lub dalekość zależy od jakości serca, od jakości naszej duszy, od jakości naszego życia. Tę jakość pokazali mędrcy, którzy przyszli z daleka do Betlejem, którzy z pokorą w sercu podjęli trud szukania prawdy i ją znaleźli i upadli, aby Jezusowi oddać pokłon. Dzisiejsza Ewangelia zatem stawia nam pytanie, czy jesteśmy blisko, czy daleko Jezusa. Bo można być na orszaku, można chodzić do kościoła, można się modlić i uczestniczyć we mszy świętej, a jednocześnie mieć serce zamknięte dla Jezusa, odrzucać prawo Boże, prowadzić życie niemoralne, być zamkniętym na drugiego człowieka, nienawidzieć i nie chcieć nikomu przebaczyć. Pozwólmy zatem dzisiaj sprowokować się pytaniu i dajmy odpowiedź, czy jesteśmy blisko, czy też daleko Jezusa. Od, czy jesteśmy blisko, czy daleko od Jego dobrej nowiny, od Jego Ewangelii. Jeśli mamy jakieś wątpliwości, to zadbajmy dokładnie, zbadajmy dokładniej firmament naszego życia, codziennego życia. Czy przypadkiem na horyzoncie tego życia nie pojawiła się gwiazda, która usilnie nalega na konieczność podjęcia drogi odnowy mojej wiary, mojego osobistego kontaktu z Jezusem, mojej przyjaźni z Nim. To wewnętrzne światło może wzywać nas do oderwania się od rzeczy codziennych, do których jesteśmy przyzwyczajeni, może zbyt przyzwyczajeni i zbyt przywiązani, a które utrudniają nam dostęp do Jezusa, które zaciemniają nam tę drogę, która prowadzi do Jezusa. Nie próbujmy naśladować tych, dla których wszystko jest normalne i nic na niebie nie widzą i dalej pozostają obojętni. Nie naśladujmy tych, którzy nie widzą niczego i nie czują niczego. Naśladujmy raczej mędrców, którzy z pozornie normalnej gwieździe odkryli jej głębokie znaczenie i za nią ruszyli w drogę. Poszli i znaleźli Jezusa.
Jeśli nawet w naszym życiu pojawią się trudności, to jeśli tak jak mędrcy ruszymy w drogę, to również znajdziemy Jezusa. Ruszmy zatem i my w drogę, zachęca nas święty Paweł w drugim czytaniu, bo już staliśmy się współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię, która jest właśnie dla nas dobrą nowiną. Ta zachęta apostoła Pawła jest dla nas ważna i myślę bardzo potrzebna, dlatego że objawienie Pańskie, jakie miało miejsce dwa tysiące lat temu, nieustannie ponawia się i dokonuje w Eucharystii. Za każdym razem, kiedy celebrujemy tę najświętszą ofiarę na ołtarzu. Eucharystia, znak jedności, a więc wypełnienie misji, o której mówił prorok Izajasz w pierwszym czytaniu, staje się w kontekście uroczystości Objawienia Pańskiego przestrzenią jednoczącą wszystkie narody, ludy i języki. Jest przestrzenią zbliżającą nas do Jezusa i między sobą. Gdziekolwiek na świecie w niej uczestniczymy, doświadczamy jej misji jednania w różnorodności, a więc bycia razem pomimo najprzeróżniejszych różnorodności. W Eucharystii, to właśnie w Eucharystii doświadczamy całego bogactwa znaków i gestów tej właśnie jedności. Wspólnie przecież wsłuchujemy się w Słowo Boże, wspólnie przecież przyjmujemy to samo ciało Jezusa Chrystusa, które nas jednoczy. Wspólnie modlimy się i śpiewamy. Wspólnie przecież przekazujemy sobie znak pokoju. Wspólnie prosimy o odpuszczenie naszych win. Kościół zatem w sposób szczególny Eucharystia, jak przypomina nam katechizm Kościoła katolickiego, jest sakramentalnym znakiem wewnętrznego zjednoczenia z Bogiem i sakramentalnym znakiem jedności całego rodzaju ludzkiego na świecie. Dzisiejsza zatem uroczystość zachęca nas, abyśmy za przykładem mędrców odnaleźli, a może odnajdywali codziennie drogę do Chrystusa, abyśmy, jak oni, codziennie mogli Mu przynosić swoje dary, złoto naszego życia duchowego, Kadzidło naszych modlitw i zapachu świętości oraz mirrę prawdziwej miłości i dobrych uczynków, które otwierają nam drogę do serca drugiego człowieka i drogę ku wiecznemu naszemu zbawieniu. Ruszmy więc wraz z mędrcami w drogę poszukiwania tego Jezusa Chrystusa, świadomi również słów świętego Augustyna, który o prawdzie odnalezienia Jezusa w swoich wyznaniach tak mówił: w głębi duszy byłaś, prawdo o Jezusie, wiaro, a ja Cię po świecie błąkałem i tam szukałem Ciebie, bezwładnie chwytając rzeczy piękne, które stworzyłaś. Ze mną byłaś, a ja nie byłem z Tobą. One mnie więziły z daleka od Ciebie, rzeczy, które by nie istniały, gdyby w Tobie nie były. Zawołałaś, krzyknęłaś, rozdarłaś głuchotę moją i wtedy Cię znalazłem. A więc abyśmy, tak jak święty Augustyn i wszyscy inni, poczynając od mędrców, umieli odnaleźć Jezusa, może nie gdzieś tam daleko, ale tego, który już jest w naszym sercu i czeka, byśmy Go uznali za naszego przyjaciela. Amen.